Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Czwarty raz spotykamy się na tym samym remontowanym przez Handy Design na gotowo pod klucz dla mnie mieszkaniu. Z tej strony Michał Kołtyś, warszawski inwestor. E, Jesteśmy dokładnie tydzień później. Znaczy, tak naprawdę jesteśmy dziesięć dni później, ale wykonawcy do tego etapu skończyli w piątek, a dzisiaj jest wtorek. Dzisiaj jest wtorek, jestem bardzo, bardzo podekscytowany, bo już o dwudziestej zaczynamy rejestrację uczestników programu od zera do rentiera. I teraz zobaczmy, co w tym tygodniu, w jeden tydzień um, udało nam się zmienić w tym e, mieszkaniu. Jak pamiętacie, był podwieszany sufit, on nadal jest, natomiast mamy też już sztukaterię. Te sztukaterie i sufit są już pomalowane. Natomiast ściany jeszcze nie, z jednego powodu, ponieważ nie mamy jeszcze sztukaterii ściennych. Oprócz tego, coś czego nie było, mamy już podłogę na całości. Chodź Miszka, tutaj gdzieś tą podłogę odkryjemy. Nie chcę tu chłopakom za bardzo psuć, bo będą na mnie potem krzyczeli, ale, ale mamy już dąb bielony, z tego co widzę, położony. Więc mamy podłogę, podłoga jest zabezpieczona. Ważne jest, że przy takim zabezpieczeniu, to znaczy tak, jak macie kumatą ekipę, taką jak ja mam tutaj, to to zabezpieczenie jest wystarczające, bo ono jest tak naprawdę zabezpieczeniem przed przy malowaniu. Ale gdyby się okazało, że zostałyby jeszcze jakieś prace takie cięższe, albo jest mniej kumata ekipa, no bo żeby nie zniszczyć tego parkietu, no to trzeba teraz uważać, żeby na przykład drabina, którą stawiacie, tak jak tutaj miała ochraniacze, tak? Czyli gdzieś tam panowie sobie coś nawijają taśmą i coś takiego stawia się na parkiet, a nie samo drewno czy te plastikowe te, które mogą robić wgniecenia. Więc to, jak bardzo zabezpieczamy, zależy od tego, jak bardzo solidna, dokładna i uważna jest ekipa. Tutaj jeszcze jedna rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest spiek, właściwie dwa spieki połączone ze sobą. Tego typu prace ja lubię, żeby wykonywali ludzie, którzy się na tym znają. I cenię wykonawców, którzy przyszli i powiedzieli jakby spieku nie kładziemy, nie czujemy się w tym i wtedy przyszedł inny nasz wykonawca. Najpierw trzeba pod tego typu spieki odpowiednio przygotować podłoże, odpowiednie siatki, więc jeden dzień przygotowania, drugi dzień wycinania, znaczy drugi dzień już wycięcie tego pierwszego dnia i przyklejenie. On będzie piękny. Nie chcę tego rozpieczętowywać, żeby chłopaki nie musieli jeszcze raz. Pokażę Wam potem na efekcie końcowym. Więc to jest ta zmiana w ciągu tygodnia. To nie jest skomplikowane, żeby te deski ułożyć. Ktoś potrafi pracować, to dwie osoby pracujące na tej nieruchomości, bo tylko dwóch wykonawców pracuje w tym mieszkaniu jest zrobione. I to są te główne zmiany, czyli mamy podłogę, mamy spieki, mamy pomalowane, mamy przyklejone sztukaterie wszystkie dookoła, prawie wszystkie, bo jeszcze te w aneksie kuchennym nie mogą być, bo one będą z szafkami, dopiero po zamontowaniu szafek. Mamy otwory, otwory mamy zarówno pod oświetlenie, jak i pod głośniki. Wszystkie kable, gniazdka tam są już wyprowadzone, mamy gotowe. Chodźcie, zapraszam Was serdecznie, przejdziemy sobie teraz do e, sypialni. Zobaczymy, czy coś się zmieniło w sypialni. E, w sypialni mamy tak, e, to samo jeżeli chodzi o sufit, czyli wszystkie sztukaterie sufitowe, e, te przy tym elemencie uskoku sufitu podwieszanego też, mamy otwory już. Mamy przygotowane e, to, czego jeszcze nie mamy. Widzę, że tutaj panowie mieli zrobić tapetę, to będzie piękna tapeta, ale pewnie zdecydowali, że tą tapetę, on, ją można by było już położyć i zabezpieczyć, ale po co, skoro można najpierw pomalować, a potem położyć tapetę. Tu są dwie szkoły, Falenicka i Otwocka. Jedna mówi, że najpierw tapetę, a potem ten, bo coś tam się kleje na... No ale dobra, wybrali ten sposób, więc sobie poradzą. Też zobaczcie, na całości mamy już położony parkiet. Parkiet czeka tak naprawdę na koniec na... I tak samo, słuchajcie, to jest, no, w ten sposób została zrobiona tutaj hydraulika i nie ma co tutaj nie wiadomo czego wymyślać, dlatego że i tak to będzie zawsze za zasłonami, a jeszcze momentami za zasłonami i firankami, więc naprawdę nie cudujmy, nie będzie tego widać. Oczywiście dojdą listwy przypodłogowe, to jeszcze nie ten etap, żeby je montować i tyle. I ostatnia, e, ostatni element to jest łazienka. Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda e, łazienka. Tak jak widzicie, też już mamy tutaj osadzone e, drzwi, więc wchodzimy do łazienki. W łazience zmieniło się też dużo, bo mamy już doklejone pozostałe płytki, mamy zamontowaną deszczownicę, jest słuchawka, można szaleć, odpływ liniowy, naprawdę bardzo ładnie to wyszło. Zobaczcie, jak pięknie tutaj mamy to, to wykończone. To jest kwestia dbałości o detale, gdzie nie ma ani jednego wyszczerbienia płytki. Też bardzo ładnie zrobiona rewizja, nie jakieś tam białe drzwiczki, tylko wklejona płytka. Gniazdka łazienkowe, takie jakie powinny być, czyli zabezpieczające przed wilgocią, no przede wszystkim przed jakąś wodą, która mogłaby gdzieś tutaj e, wpaść. Wszystkie odpływy mamy, czekamy na meble. O, mamy też już radio, zobaczymy, czy gra.
Gra, o, ktoś na eskę ustawił. Ja uważam, że to jest fajne, słuchajcie, bo można sobie rano, mam swoje ulubione audycje w radio, więc mogę rano, e, korzystając z łazienki, sobie je włączyć. Ja wiem, że są te aplikacje w telefonach, coś i tak dalej, ale nim znajdę, nim coś, może telefon się jeszcze ładuje, ciach, wchodzę, włączam sobie i to naprawdę, słuchajcie, bardzo fajnie gra. Jakiś szlagier. Czekajcie, spróbujemy głośniej. Okej, tak jest chyba najgłośniej. Naprawdę, naprawdę wystarczająco. E, dobrze, jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, bo wprawne oko, wprawne oko zada pytanie, przynajmniej powinno. Misza, jakbyś mógł tu wejść, o tutaj, dobra. Sorry, że Wam z tym kadrem tak biegamy, ale chcemy Wam coś pokazać. E, wprawne oko zada pytanie, a gdzie tu jest kaloryfer? Więc kaloryfera to tu nigdy nie było, ale były e, rury grzewcze tutaj. W związku z tym zrobiliśmy to w ten sposób, że to zabudowaliśmy, ale tu na górze jest kratka wentylacyjna, którą to ciepło wychodzi. Dodatkowo to jest nagrzane cieplutkie. Ponieważ ta łazienka jest wewnętrzna w budynku, czyli tam jest klatka schodowa, tu są pomieszczenia ogrzewane, to nie ma potrzeby nie wiadomo czego wymyślać. Ale gdyby mój najemca jednak czuł, że jest mu zimno w stópki, to takim elementem, który będzie miał, będzie ogrzewanie podłogowe, które tutaj jest zamontowane, sterowane ze smartfona, więc będzie mógł sobie po prostu włączyć ogrzewanie podłogowe i podgrzać stópki. Tak samo w przedpokoju mamy już, tak jak widzicie, sztukaterię. Mamy sztukaterię, mamy już pomalowany tak samo sufit, otwornicą powycinane otwory na oświetlenie, gotowe do montażu na dzisiaj prowizorki, oprawki po to, żeby były i tyle. I nie ma co więcej pokazywać. Tak wygląda dziewięćdziesiąt pięć procent remontów, które Handy na gotowo pod klucz realizuje dla mnie. Prawda jest taka, że jedyny powód, dla którego tu przyjeżdżam, to jest po to, jest to w miarę blisko mojego biura, więc jakby mam blisko, ale po to, żeby dla Was nakręcić kolejne odcinki. Wszystko działa. I jeżeli mogę czymś się z Wami podzielić, ja kiedyś robiłem to częściowo przynajmniej sam. Znaczy, ciągle miałem projekt, mm, Ale te dogrywanie tego wszystkiego, te siedem osiem lat temu robiłem sam. I to naprawdę często jest dziennie sto pięćdziesiąt różnych e, rzeczy. Tyle na dzisiaj, kochani. E, już w przyszłym tygodniu zaproszę Was, żebyście razem ze mną oficjalnie wbili pierwszą łopatę na moim nowym przedsięwzięciu deweloperskim. Pokażę Wam, opowiem Wam też, co będę budował i pozwolę sobie zasygnalizować, że już w najbliższych tygodniach wystartuje też mój projekt inwestycji deweloperskich, nie szkoleń o inwestycjach deweloperskich, a wspólnego inwestowania w deweloperkę, w kolejne projekty deweloperskie, więc pokażę Wam ten projekt, który ja robię sam, za moje pieniądze, ale będę też Wam pokazywał te projekty, których częścią możecie być Wy. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję. Już dzisiaj o godzinie dwudziestej startujemy, widzimy się na stronie od zera do rentiera kropka com. Coś Wam zdradzę. To jest to, co kocham w ludziach kreatywnych, którzy nie przyjmują nie jako odpowiedź. Więc pomimo tego, iż no, całą tą rejestrację mamy na WordPressie, strony nie ma pod tym adresem, no ale żebym ja ją mógł zobaczyć i tak dalej, więc ona jest opublikowana. dwadzieścia osób już znalazło obejście i się zapisało, więc część pisze do mnie, mówi: słuchaj Michał, sorry, ale siedzę w I T, poszukałem sobie w WordPressie, znalazłem, sorry, że tak jest. Cieszę się, że już teraz cieszy się to taką popularnością. Myślę, że jak o tej dwudziestej wystartujemy już oficjalnie, to bardzo szybko te miejsca, a warto jest je rezerwować. To jest projekt, który cały czas będzie rósł, będę dodawał kolejne moduły. To jest absolutnie najbardziej kompleksowy projekt, jaki, jaki mam. I zobaczycie, i wykupujecie dostęp tylko raz za naprawdę symboliczne pieniądze, za cenę obiadu dla czterech osób, nie w dobrej restauracji, w przyzwoitej restauracji albo nad Polskim Morzem. Cztery razy rybka nad Polskim Morzem i wystarczy na uczestnictwo. Więc zapraszam Was, bo chcę jak najwięcej osób dowieść, pomóc, dowieść w miejsce, w którym będą rentierami, pomóc im dojść w miejsce, gdzie będą niezależni finansowo, gdzie ich nieruchomości, tak jak to moje mieszkanie, które, którego nie sprzedam, bo nie sprzedam, tylko wynajmę. Podzielę się z Wami, zwłaszcza z uczestnikami, sekretów wynajmowania i sekretów flipowania, konkretnymi danymi, za ile się wynajęło. Ja pokazuję umowy A jest to wszystko naprawdę zrobione super solidnie i za to jestem bardzo wdzięczny Pauli, założycielce szefowej Handy Design, bo dzięki temu, że ona dogląda tych inwestycji dla mnie, ja mogę mieć więcej czasu, żeby nagrywać dla Was, żeby dzielić się moją wiedzą, doświadczeniem i żeby sobie robić moje kolejne projekty deweloperskie. Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiaj. Widzimy się o dwudziestej na stronie Od zera do rentiera. Do zobaczenia.